Na szermierczych Mistrzostwach Europy w Zagrzebiu męska reprezentacja polskich florecistów wywalczyła srebrny medal. Zespół w składzie Leszek Rajski, Michał Majewski oraz dwóch zawodników Sietom A Z S A W F I S Gdańsk, Radosław Glonek i Paweł Kawiecki, doszedł aż do finału turnieju drużynowego.
No na początku nie byliśmy zbyt zadowoleni z losowania, ponieważ zostaliśmy przelosowani z siódmego miejsca w rankingu na ósme, co znaczyło, że po pierwszym zwycięstwie w jednej ósmej nad Białorusią wpadamy od razu na mistrzów olimpijskich, na Włochów. No i, i, i tak też było. W pierwszym meczu z Białorusią zaczęliśmy od, od prowadzenia. Białorusini wydawali się trochę nierozgrzani chyba do meczu, ale potem zaczęli walczyć na swoim normalnym poziomie i nie bez kłopotów, ale dość, dość gładko wygraliśmy ten mecz. No i przyszedł mecz ćwierćfinałowy z mistrzami olimpijska, olimpijskimi, z Włochami, z którymi nie wygraliśmy bardzo długo. Zaczął się on dla nas bardzo dobrze. Od początku prowadziliśmy, to też ustawia mecz w innej, w innej sytuacji, ponieważ gdy, gdy Włosi mają przewagę, to wtedy się nie spieszą z akcjami, są doświadczonymi zawodnikami, kontrolują przebieg meczu, a tutaj to oni musieli gonić. No i udało nam się to dowieść dość spokojnie, czterdzieści pięć czterdzieści i w ten sposób pokonaliśmy Włochów. Potem był półfinałowy mecz z Wielką Brytanią. Przeciwnik teoretycznie łatwiejszy, ale z kolei Brytyjczycy w ćwierćfinale pokonali Francuzów, też bardzo dobry zespół. A potem w meczu o brązowy medal pokonali też faworyzowanych Rosjan. Także z Wielką Brytanią też do ostatniej walki, do ostatniej walki ważyły się losy meczu. Bardzo szczęśliwie wygraliśmy ten mecz. Potem był finał z Niemcami. Do połowy meczu prowadziliśmy, niestety kilka niefortunnych decyzji sędziowskich, trochę brak koncentracji spowodował, że Niemcy wyszli na prowadzenie. Niemcy z kolei, gdy prowadzą, również doskonale sobie radzą w, w defensywie i nam nie udało się niestety tego przełamać, co w efekcie dało srebrny medal.
Największym sukcesem biało-czerwonych było pokonanie w spotkaniu ćwierćfinałowym głównych kandydatów do złota Włochów.
Prowadziliśmy w tym meczu. Ja, ja ten mecz chyba zapam- zapam- najlepiej wspominam z tych mistrzostw i na pewno zapamiętam go do końca życia. Mój bilans w tym meczu to jest plus jedenaście. W trzech walkach zdobyłem jedenaście trafień więcej na Włochach niż oni na mnie. Decydująca była walka moja ostatnia i przedostatnia w meczu, gdy Włosi po raz pierwszy wyszli na prowadzenie trzydzieści pięć do trzydziestu jeden. Ja wyszedłem na planszę z Andreą Cassarą, który ma na swoim koncie między innymi dwadzieścia pięć zwycięstw w turnieju Pucharu Świata. Jest aktualnym właśnie złotym medalistą Igrzysk Olimpijskich w drużynie. Ma w swojej, w swojej kolekcji medal z turnieju indywidualnego na Igrzyskach. Jest to też aktualny mistrz świata. Muszę dodać, że, że Cassara jest po kontuzji, nie był w najlepszej formie, niemniej jednak zwycięstwo dziewięć do trzech, nawet z nie do końca Stuprocentowo dysponowanym Kasarą. Dało nam prowadzenie czterdzieści do trzydziestu ośmiu, potem wszedł Michał Majewski z Andreą Baldinim i już nie dał sobie wyrzucić tego zwycięstwa. czterdzieści pięć do czterdziestu dla nas i wielka radość i, i, i oczekiwanie na, na półfinał z Wielką Brytanią.
Srebro drużyny florecistów to nie jedyny krążek naszej reprezentacji w Zagrzebiu.
To był jedyny srebrny medal i jedyny w konkurencji drużynowej. Oprócz tego reprezentacja Polski zdobyła trzy brązowe medale. Między innymi Ola Socha, która trzeci raz z rzędu staje na podium Mistrzostw Europy, szablistka, a dodatkowo szpadzista Krzysiu Mikołajczak i, i też szpadzistka Renata Knapik.
W jaki sposób cztery medale zdobyte podczas Mistrzostw Europy odzwierciedlają obecny stan polskiej szermierki?
Wydaje mi się, że wyniki są nadspodziewanie dobre. Biorąc pod uwagę znacznie, znaczne zmniejszenie kwot finansowania przez Ministerstwo Sportu, nikt nie spodziewał się takiego występu, tym bardziej po nas, gdzie my na, na świecie w tej chwili jesteśmy bodajże na, na dwunastym miejscu w rankingu. I, i właśnie, no niestety nie chcielibyśmy, żeby, żeby ministerstwo pomyślało, że, no, że, że, że tak, tak wspaniałe sukcesy, czyli nie trzeba tak mocno finansować szermierki, a tymczasem zdarzały się sytuacje w tym sezonie, że yy, zgrupowania albo się w ogóle nie odbywały, bo nie było na nie pieniędzy, albo się odbywały w jakiś partyzancki sposób, gdzieś tam kątem, yy, gościnnie, gdzieś trenowaliśmy wspólnie. Brakowało też pieniędzy na kalendarz, na przykład nie były sytuacje, że nie mogliśmy w pełnym składzie pojechać na, na turniej Pucharu Świata i miejmy nadzieję, że, że ministerstwo to dostrzeże i w końcu nas zacznie finansować chociażby w taki sposób, żebyśmy mieli pieniądze na właśnie na wyjazdy Pucharu Świata i na godziwe przygotowanie do, do sezonu i do najważniejszych imprez.
Kolejną, największą w tym sezonie imprezą, do której przygotowuje się polska kadra, są Mistrzostwa Świata w Budapeszcie. Zawody w stolicy Węgier odbędą się między piątym i dwunastym sierpnia.